Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy z Miki Król siedem w Minecraft i będziemy budować fontannę na Szkieletowicach, czyli wiosce Miki Król siedem w Minecraft. Yy, najpierw robimy takie coś z bruku, potem yy, dajemy yy, tutaj tak, yy, pół płytki. Yy, tutaj dajemy płotki trzy po każdym boku. Potem jak zbudowaliśmy już tak, to można tutaj dodać siedzonka albo coś, ale yy, można też dodać płotki.
To tak to się prezentuje właśnie. Tutaj jest fontanna, tutaj oświetlenia i wygląda to mega ładnie, jak na taką fontannę. Tutaj obok jest domek, tu kowala, tutaj są piecyki, enchantingi, stojaki na zbroję, więc fajnie. O i w ogóle wi- nie widzieliście szkieletowic. Tutaj właśnie są kur, kury Miki Król siedem, krowy Miki Król siedem i dom Miki Król siedem. Yy, tak wygląda dom Miki Król siedem. Tutaj jest, są kwiatki, yy, skrzynki, łóżko, dywanik. I jeszcze jest mój domek, taki czerwony. O, i w ogóle stworzyliśmy taką funkcję, że fajerwerki wylatują. I widzowie, mogę wam zdradzić, że coś się buduje. Buduje się coś właśnie nie w superwiosce, ani nie w Szkieletowicach. Pokażę wam. Tutaj jest znak. Yy, zaraz Super Shop i tutaj się buduje Super Shop. Więc niedługo będzie sklepik. I to by na, było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pa, pa widzowie!